Pierdolnik.
Okej.
O! Dobry.
No.
Idę.
Dobry, witam.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
O, wyjebało bębenki z uszu.
<laughs> Oła.
Ho, ho.
O kurwa.
Moje uszy. Oła.
W porządku?
Przesadzi- Przesądziłeś, syn.
<laughs> Yeah.
Yes. Yes.
No.
Yeah. Wiem. Ho.
Kto tu leży w domu?
Kurwa, chuj wie.
<laughs>
Chyba dobrze, kurwa. Chyba jednak dobrze, że nie słyszę.
Do, seks, do seks shopu i mówi, poproszę sto dildosów.
No.
Gościu na to się pyta, co? A ona mówi, chujów sto.
<laughs> Znam to.
Haha.
<laughs> Ale ci zjebałem.
Śmieciu. <laughs>
<laughs>
Oddawaj mi tek.
Przychodzi, <laughs> przychodzi baba do... <clears throat> Kurwa, czekaj. Przychodzi baba do... W sobie przychodzi do sklepu, kładzie się na ziemi. Podchodzi do niej kierownik sklepu, mówi, proszę pani, co pani robi? Szukam niskich cen.
Aha, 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 aha.
O?
A.
Mhm.
No. Jak to wyłączyć?
Cicho.
Jak to wyłączyć? Halo?
Co włączyć?
No bo mi się skrzynka odbiorcza włączyła, nie umiem jej wyłączyć. O, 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 o. E, ta. Oj chuj.
No i chuj.
<laughs> Już wyłączyć nie mogę.
<laughs>
Się śmiejesz, a mi pomóż może, proszę. Proszę, no, <laughs> proszę.
No, nie wiem, jak ci pomóc. Skrzynka odbiorcza.
No panie, no patrz, czekaj. A nawet ekranu nie mogę udostępnić. Super.
<laughs>
Szmaki, no skrzynka i pana poboczna, no. A nie odbiorcza, ty.
O chłopie. Roz, rozpierdol kompa.
Najsłynniejsze słowa ojca. Rozjebiecie albo zajebiecie.
Ty Stachu, oddaj mi kurwa rower, Stachu, ten radio. A ja to Ryszard.
Ryszard, kurwa!
Ryszard, ty zranił. A daj mój rower, proszę, Ryszard.
Co, że masz? Mi się nic nie rusza.
Jestem, a, jestem aż społeczny. Cześć, chłopaki. Poznamy się. <laughs> Filip. Filip.
Filip.
Filip. A nie, a nie to tylko jego pies.
Patrzcie, co mam.
Ty, co to, co to, o!
Patrz. O. Mam.
Uuuu.
Co ty ser jesz?
Maka.
<laughs> Dobry stary ser. Spod krasnoluda stóp.
Tas.
<laughs>
Serek Almette. Tego kotleta to jest.
Jakiego czarnego kotla, co ty gadasz?
Kotlet. Mielony kotlet.
Kotlet! Hobbit, powiedz Filipowi, że jest wspaniały, ja muszę lecieć.
Filip, jesteś chujowy.